I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement, and I'm
Cześć, witam Was na kanale Beskidzki Hodowca. W tym odcinku chciałbym Wam pokazać moją paszę, jaką stosuję w tegorocznych lęgach. Jak widzicie, jest to pasza firmy Cargill. Jak na ten moment jestem bardzo zadowolony z tej paszy. Pasza ma dużą zawartość białka, jest przeznaczona dla kur pod lęgi. Tak jak pasza na przykład nioska jest głównie ukierunkowana pod kury, które mają nosić jajka. Tak ta pasza jest ukierunkowana, aby i kogut z tego zyskał. Po prostu wpływa również jak i na nieśność kur, jak na jakość koguta, jego funkcjonowania. Ogólnie z paszy jestem bardzo zadowolony. Po mniej więcej 2 tygodniach od podania pierwszy raz paszy pojawiły się pierwsze jajka. Na tą chwilę, na 9 kur, które dostają tą paszę, myślę, że niesie się 6 sztuk. Te, które się nie niosą, to są dwie starsze kurki i jedna młoda, ale dlaczego się nie niosą, niestety nie wiem. Czekam na razie, jak zaczną się wszystkie nieść. Na razie z tych 6, które już się niosą, jestem zadowolony. Pokażę Wam, jak wygląda ta pasza. Wygląda mniej więcej tak. Tutaj mamy cały skład paszy. Myślę, że cały Wam wypiszę albo dodam zdjęcie lepsze, bo tu na pewno nie widzicie. Tutaj widać, że jest 15,04% białka surowego. Tutaj możecie wszystkie inne informacje sobie przeczytać. Co do zakupu paszy, niestety nie wiem, gdzie można taką zakupić, ponieważ ja swoją kupiłem w związku, bo rozprowadzana była u mnie w związku. Dlatego stwierdziłem, że sobie zakupię, bo zazwyczaj kupowałem zwykłą nioskę. No a że trafiła się taka, to wziąłem. Cena też nie była najgorsza, więc myślę, że było warto.
Mam dla was też taką informację. Jeśli pod tym filmem wbijecie 100 łapek w górę, następny odcinek będzie ze stanu hodowli. Wiem, że nigdy na kanale nie było takiego filmu, a wiem, że dużo osób pisało i chciałoby taki film zobaczyć, więc jeśli wbijecie 100 łapek w górę, to zabieram się za nagrywanie stanu hodowli. I następny film na kanale będzie ze stanu hodowli, o ile wbijecie te 100 łapek w górę. Coś jeszcze o paszy? No mogę wam jeszcze pokazać, jak wygląda ona u kur. Jak widzicie, tutaj mam, już jestem u kur, tutaj mam dla nich tą paszę. Jak widzicie, nic nie jest domieszane, jest sama taka pasza, jaką mam w worku. Nic nie mieszam z nią i jest ok. Oczywiście daję im jakieś, nie wiem, sałaty, jabłka, takie rzeczy. I te kurki, które tu wszystkie widzicie, w tej chwili się niosą. Więc myślę, że jak na nie działa. Tutaj mam dwie starsze kurki i dwie z 2019 roku. Kogut również jest młody z 2019 roku. Myślę, że to powoli byłoby już na tyle w tym filmie. Skład paszy wypiszę wam również w opisie. Jeszcze przypominam o progu 100 łapek w górę, aby na kanale pojawił się stan hodowli. Myślę, że dacie radę. Więc co, do dzieła. Jeśli chcecie zobaczyć takie i różne inne ciekawe kury. To by było na tyle w tym filmie. Dzięki za oglądanie. Subskrybujcie, lajkujcie i do następnego. Cześć!